Więcej serio nie piliśmy.
Awusiek. trzy złote.
Awusiek.
To weź mi wyślij wiadomość Madisi Awusiek kratka dwa tysiące siedem.
Teraz mam ci wysłać wiadomość, stary, ja teraz nie mogę wysłać wiadomości, bo mam wyłączonego Discorda, to ci nie wyślę. Sorry, bratku. A, y, ogólnie to zapomniałem. O kuźwa. O nie, nie, nie.
No, ej, stary. tysiąc za pięćdziesiąt daje sto. Zgodziłeś się na to.
Ale, ale stuwa miała być!
No i jest stuwa, stary.
Ale to jest pięć dych, ja widzę pięć dych.
Kurwa, ale to ten sam ziomek wysłał
Ej, ale no.
Ale już po dodaniu była
pięć dych wcześniej.
Dał ci, no nie bądź taki,
stuwa.
Ale na czole, dobra, nie, nie na czole, nie na czole.
zmyjesz, zmyjesz! Było na czole, stary.
Dobra, ale nie, bo wysłał pięć dych, jak będzie jeden donate sto złotych, to wy, zrobię sobie na czole.
Nie, nie.
Nie, skubanego zrobię sobie na ręce.
Daj mi, no to na ręce.
Na ręce, na ręce sobie zrobię skubany, pisz.
Dobra.
Tylko ładnie.
Sku... Ba... Ny. Dobra, ale jak sobie odwróci, to...
Czekaj, czekaj, nie, ja to odwrócę. Czekaj, czekaj, odwrócę to. Czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, poczekaj, bo ja to odwrócę.